Kushi wpatrywała się w niego, już miała rzucić mu jakąś kąśliwą uwagę, gdy poczuła silne szarpnięcie i nim zrozumiała, co się dzieje, wpadła w ramiona obcego. Przerażona odskoczyła od chłopaka i się odwróciła. W drzwiach stała Izyda. Widziałem mniej desperackie sposoby na podryw, powiedział mag, masując bolące ramię. Na podryw? Kushi powtórzyła z niedowierzaniem. Czoło walkirii zmarszczyło się wrogo, a jej oczy pociemniały. Uważasz, że chciałam cię poderwać? Nie inaczej, uśmiechnął się szeroko. Pewnie dowiedziałaś się, że jestem u mistrza i przyleciałaś obejrzeć nowy nabytek. Obejrzeć nowy nabytek? Dobrze. Odetchnął i wbił w nią bystre, błyszczące oczy. Możesz mi pomasować bolący bok, powiedział dumnie, robiąc kilka kroków w jej stronę. Pomasować bok? Kushi się zagotowała. Jeśli chcesz, to wymasuję ci plecy asagajem. O, patrzcie go, syczała wściekle. Chyba pomyliłeś miejsca, magusie. To Walhalla, nie Atkę. Podobno walkirie to najpiękniejsze kobiety. Przyjechałem osobiście sprawdzić, powiedział, mierząc ją wzrokiem od góry do dołu. Muszę przyznać, że to prawda. Więc mała walkirio, pozwól, że zaproszę cię na winko. Mrugnął do niej. Mała? Ja ci dam mała, ty?